Siemanko, z tej strony Tekson, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jak widzicie, yy, mamy pierwszy milion. Poznajdywałem sobie znajdźki wszystkie poza odcinkiem. I co, zrobimy sobie trochę przebudowę gospodarstwa. Może trochę zepsuję ten klimat rozwijania się, ale z drugiej strony no tak ruszymy, za dużo rzeczy nie nakupimy. Jak widzicie, przewijałem czas, <laughs> jajek naprawdę jest mnóstwo kasy, za to będzie od cholery. Tu sobie dróżkę taką domalowałem, żebym sobie mógł objeżdżać dookoła z przyczepą. Ale co? Chciałbym postawić yy, oborę małą. Także ogólnie wejdźmy sobie w sklep. Dzisiaj tak bardziej przebudowę zrobimy. Ogólnie tak. Chciałem zobaczyć silosy. Czy tu są na kiszonkę? Tak, ten silos... O, o cholera, duże to jest. Na obornik. Duże te silosy na kiszonkę są, powiem wam szczerze. Ale dobra. Krowy. Nie mam za bardzo pomysłu, jak tu to postawić. Ale z tego, co tak patrzyłem, czekajcie, jak się to obracało. Myślę, że chyba coś takiego bym se tu postawił. Tu by była dróżka objazdowa. Czekajcie. W miarę to tak prosto do tej drogi, żeby to było. O. Tylko że wiadomo, odsuniemy troszkę to to. I coś takiego chciałem to postawić. Nie wiem, jak to będzie wy-, wyglądało, ale chyba stawiam, no bo co? Gdzieś dalej, czy w drugą stronę? Czekajcie, a tu silos obok. Po prawej silos jakby się zmieścił, jak myślicie? Hmm. To byłby dobry przejazd, a tam silos, o nie? No bo tu to nie ma co się pchać raczej. Raczej tu przy silosie bym to gdzieś... Kurde, a jakby tak wam powiem. Coś takiego w sumie.
O. A tam może silos na kiszonkę by się zmieścił. Jakaś wiata na siana, nie siana. No, chyba tak zrobimy. Także czekajcie, ja se tutaj wyrównam to, tak w miarę dorówna. Bo ja to tak lubię, że te kąty proste były. I czekajcie, że tu drogi tak nie niszczyć. Tu też musi być wjazd z paszowozem, tam będzie wyjazd. Myślę, że stawiamy tu. Dobra, idziemy obejrzeć jak to, co tu wygląda. Tutaj co jest? Nie wiem, co tu jest. Tu się zwierzęta kupuje, ok. Tu otwieramy. Tu kiprujemy na pewno. Tu będzie gnojówka. Eee, tak, tu będzie gnojówka raczej. No i co? Tak to tu wygląda. Myślę, że spoko to będzie tu wyglądało. Nie wiem, jak wam się to podoba, ale myślę, że będzie git. Tutaj oczywiście trzeba jakieś dróżki sobie porobić. I sprawdźmy od razu, jakby ten silos wyglądał. No powiem wam, nie najgorzej chyba. Jakby go gdzieś tutaj dał. Kurde, trochę te silosy gawędzą, ale czekajcie. Jak ja bym go dał tu na równo sobie z płotkiem, to tu będzie w miarę wjazd i wyjazd. Dobra, odsuńmy. O, coś takiego. Silos na kiszonkę jest, jest wjazd. Tu ewentualnie drugi powstanie kiedyś. Że wiecie, w jednym mam, to potem w drugim i tak na zmianę. I co? Na początek jeszcze sobie sprzedam, znaczy spłacimy kredyt na razie, żeby za bardzo nie poszaleć. Mamy troszkę kredytu. <clears throat> Zakupimy sobie pola. Eee, te dwa zakupimy i je, myślę, przeznaczyć na, na łąkę, bo są takie, wiecie, niewymiarowe. Także zakupujemy.
I ja sobie tu podoramy. W ogóle co jest na tym polu? Może nawet jest coś do koszenia, szczerze mówiąc. E, nie, zachwaszczone wszystko. To jest do orania. No i co, tu sobie troszkę na pewno troszkę powiększymy. Tu polecimy, troszkę to powiększymy pole. No i to pójdzie raczej sobie na łąkę. Ewentualnie to, to też, ale to raczej nie. No jak widzicie, mamy do koszenia. Może zaczniemy sobie kosić jeszcze, ale chciałem troszkę, troszkę tutaj coś postawić. A także co, kombajnem wyjedziemy, na pewno tą szopę sprzedamy już. Ona mi tu też już nie pasuje. Staniemy tutaj. Ok. E, budowa. E, I co, sprzedajemy. czterdzieści sześć tysięcy, nie tak źle. Dobra. Teraz kształtowanie. E, czekajcie, zmień rozmiar. Mm. Obniż, podnieś. E, zmiękcz. A, to, to, to. A, czyli to by trzeba było coś takiego, o. Tutaj zrobić. Podnieść sobie ten cały tutaj teren bym chciał. Dobra. Troszkę pieniążków na to idzie. Jak widzicie. Dobra, jeszcze troszkę to to podniesiemy tu. A tym się wygładza, tak? Tutaj to to wygładzimy teraz. Żeby tu takie, chociaż zobaczymy, dobra. Na pewno jakąś wiatkę bym chciał postawić. Budynki. O, matulu, drogie tu są.
O Jezu, gdzie z taką szopą? Ale ta... Jak ona wygląda? E, hala do przechowywania sypkich produktów. Fajnie by było do niej coś sypać. O Jezus, to są ogromne hale. Oj, ta już jest mniejsza za sto, ale czy mi taka duża jest potrzebna? Wolałbym raczej coś... O masakra, duże te hale są, powiem wam szczerze. Bardzo duże, nic nie ma ciekawego za bardzo, tylko tak naprawdę to są te ciekawe. Takie małe. No nie ma tu nic takiego ciekawego pośredniego. Jedynie ta. Ale czy ją tu stawiać? No kurde, no nie wiem. Czekajcie, troszkę by to trzeba było tak. Eee, no niby jest równo z płotem mniej więcej. Ta brama tak troszkę będzie mi tu kolidowała teraz. Chociaż jak dam... Dobra, co? Nachodzi na inny obiekt? Jak nachodzi na inny obiekt? Aha, bo tu to drzewo jest. Dobra. Ciul, dejmy, zobaczmy jak to będzie wyglądała ta hala. Źle to wygląda, naprawdę źle, źle, źle. Trzeba było te drzewka chyba pousuwać. Nie wiem, czy mogę zburzyć drzewo? Czy nie? A, drzewa nie mogę usunąć, tak? Płoty, nie płoty, a drzewa nie. No dobra, może się z halą na razie wstrzymamy. Już ją zostawię jak jest. Ale tu ogólnie bym dał tą malutką. To niech na razie już zostanie.
Eee, zaraz tutaj sobie damy małą halę, ale wiecie, taka przebudowa gospodarstwa lekka dzisiaj, coś w tym stylu. Tutaj sobie zrobimy jeszcze malowanie. Tym czy tym? Może tym, tutaj tak, o. Coś w tym stylu. Jakąś taką ala dróżkę. Tutaj też wymalujemy. Mm. Troszkę to to właśnie mi tu za szeroko malowało. Nie wiedziałem, o co chodzi, a tu miałem źle ustawione. O, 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 o. Dobra, a tam damy po środku jeszcze takie takie coś tu ciemniejsze, wiecie, kiszonki trochę rozsypane, coś ten desen. Tutaj raczej damy... E, tu będzie wszędzie trawka raczej. Jeszcze zobaczymy. Na razie zmieńmy tu teksturę. Dobra. Tylko silosu to na pewno będzie trawa. Czemu se tak nie dałem od razu? Tutaj betonu na pewno nie. Dobra. <clears throat> Taki będzie odcineczek z przebudowy. Trochę mniej więcej, żeby coś pokazać. Co i jak tu się dzieje. Dobra. Rośliny, trawa. Trawka tu na pewno będzie. Dobra. Oj, troszkę do silosu wchodzi, ale to w niczym nie przeszkadza. My sobie i tak tu będziemy jeszcze e, e, poprawiać. Dobra, niech ta trawka się tu tak do... Posiejemy tutaj. Dobra. Teraz tak, malowanie. Tu na pewno jest jakaś gnojowica. To by mogło być coś takiego ala typu. Tak, o Jezus Maria.
Tak, trochę takiego, te, takiego czegoś, o. Ciach, ciach, ciach. Taki niby beton, niby trawka, takie wyjeżdżone. Mm, coś tam takie. Wiecie, takie. No tu trawy może jednak niech nie będzie. O. Myślę, że może takie coś być. Tu pod gnojówką. Z tej strony też to w miarę wygląda. Chociaż tu, wiecie, od przodu. Może żeby było ładnie. O, damy sobie takiego dotąd. Takiego placyka. Dobra, niech tu będzie czysto. Tu damy sobie wiatę. Oj, zapisuję. Jak to tu wygląda? O, pole znikło mi nawet stąd, ale jaja. Dobra. Tu sobie cykniemy na pewno małą wiatę, tylko musimy wziąć jelonka. Przyczepę odepniemy na razie. Odstawimy tu te rzeczy. I tu se damy małą tą wiatę. Będzie tu mi pasować chyba elegancko. Oj, by się wywalił. No, żniw w tym, w tym odcinku chyba nie zaczniemy. Taka mała przebudowa będzie. Ogólnie to chyba jeszcze drogę zrobię za silosami. Ale zaraz zobaczymy, jak postawimy tą małą wiatkę, jak to tu będzie wyglądało. Dobra. Gasimy P, budowa. E, gdzie jest ta mała taka fajna wiatka? O. Oj, nie wiem, czy ona tu wejdzie. O matko bosko. Fajnie by było, jakby się ona tu zmieściła, ale... Kombaj będzie gawędził, czy coś? A, zachodzi na tamte obiekty. No lipa. Mniejszej nie ma chyba. No trudno, a. To ja skoro się nie da tak, to ogólnie e, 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 zrobimy tutaj dróżkę. Nie wiem, tak. Coś takiego. Przemalujemy tu za silosami dróżkę. O, tu.
Coś takiego. I tutaj, że do silosu. Tutaj coś, żeby to tak w miarę wyglądało ładnie. No i dobra, o. Elegancko. Tu no mi nie za ładnie to wyszło. Już poprawiamy. O. I tutaj zmieniamy na takie. I, i, i roślinki, trawkę dajemy. No powiem wam, fajnie się tu w tym farmingu takie rzeczy robi. Ładnie to wygląda. No tutaj po prostu będziemy sobie ustawiać jakieś maszyny już i trudno. Jeszcze tu by pasowało drogę taką na wprost zrobić tak jakby. Tylko nie wiem, czy pod pługiem będę mógł. Malowanie V. Stąd, stąd. Cyk i cyk. O. Ale będę musiał pług wziąć. Chociaż. No. Powiedzmy, że jest. No i tutaj też takie coś, o. Tutaj może być wyjazd. O. Wyjazdek. I tutaj na prawo takie coś zrobimy. O. Takie, o. Dobra. Myślę, że będzie, a tutaj to będzie takie ujeżdżone, o. Takie zababrane. Taką kiszonką, nie kiszonką. To to o. W sumie to może być coś takiego nawet. Kiszonka ma taką ciemną teksturę. To o, prawie. No i nie wiem, czy na obornik muszę postawić, czy nie, bo ogólnie jak tu będę miał kiszonkę, to by mi pasowała nawet ta mała wiatka z tej strony i tu bym sobie mieszał T M R. Miałbym prawie tu siano, nie siano. Ale jak tu z tym nachodzeniem jest? Aha. Nachodzi to grubo. Grubo nachodzi na inny obiekt.
Mhm. To nie wiem, czy tego budynku nie sprzedamy jeszcze. Zbóż. Okej. I tu nie postawimy sobie takiej wiatki. A nawet ze dwóch. Ja bym sobie ze dwie takie wiatki tu postawił. Nie no, dwie to może przesada, ale jedna by tu mogła taka być. Nawet nie musi być jakoś symetrycznie tutaj. Chociaż... Kurde. Nie wiem, jak ją tu... Coś w takim stylu? Czy może tak? O. Dajmy tak, kształtowanie. Taka będzie, wiecie, na różne tam e, rzeczy. Dobra, coś tam zielonego może być. O. Tutaj dróżka. O, cyk, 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 cyk. Może być tutaj taka wiatka, tu się coś postawi jeszcze obok. <clears throat> Ile mamy? dwadzieścia dwie minutki. Myślę, że się nagrywa, nagrywa się wszystko. Elegancko. No i co? Tu będziemy mieli kiszoneczkę. Tu jakieś siano, słomę. No myślę, że to będzie eleganckie. Ale czemu... Czemu, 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 czemu nie mogę postawić... No to jest na gnojówkę, a to jest na obornik. Nie wiem, o co tu chodzi. <clears throat> Na razie zostawimy, myślę sobie, tak jak jest. Nie wiem, jak wam się to podoba. Mi się z góry w miarę to podoba. Ale to już zostawiam wam do oceny. Jak wam się to podoba. Ale mi w miarę. Tutaj tego. Tu jakimś płotkiem przelecimy jeszcze, myślę. Ogrodzimy to, chociaż w sumie na razie niekoniecznie. Jakieś krzaczki może sobie jeszcze tu pododaję, czy coś tam. Ale myślę, że jest git. Tutaj sobie już maszyny jakoś tak poustawiam o w rządku. Nie wiem, o co tu chodzi, czy tu mleko się odbiera, czy co. A, chyba tak, chyba mleko. No dobra, no to tu się nie da zastawić bardzo.
Tutaj to się tam wchodzi. Tutaj się kupuje zwierzęta, no ale na razie trzeba im zrobić pożywienie. Jeszcze zobaczmy sobie. Aha. To wiecie co? Kupmy sobie dwieście tego. To nie jest kupa pieniędzy. I zobaczmy sobie, co one wymagają, te krowy jeszcze. O. Suma. Warunki. To wydajność zero, mleko zero, słoma. Mhm. Czyli słoma to jest podstawa, w takim bądź razie widzę. Słoma jest podstawą. Potem jest temer, siano, trawa. Mhm. Siano, skuteczność osiemdziesiąt procent, trawa, skuteczność czterdzieści procent. To można w sumie to samym sianem pakować je. Tak jak teraz widzę. Jest osiemdziesiąt procent, to jest naprawdę dużo. No dobra, nie sprzedaję jej na razie. Zostawiamy tak jak jest. Ja sobie tutaj troszkę muszę to poustawiać poza odcinkiem i w kolejnym odcinku co chyba weźmiemy sobie się za żniwa. Jeszcze w sumie e, zobaczmy silosy. A to jest wszystko na jest strych. Kurde, właśnie to, to mi tak siedziało jeszcze w głowie, ale skurczysyn wielki jest. Wielki jest ten strych. No dobra, no tu jakieś maszynki mogę sobie poukładać z drugiej strony czy coś. Jest dużo tu miejsca, że coś poustawiać. Tylko o co tu chodzi? Tu coś... Tu coś... Czy tu rzeczywiście gnojówkę się odbiera, czy nie? A tu mleko? A na obornik muszę postawić? Chyba tak. No dobra, no ale w tym odcinku to było na tyle. Komentuj, subskrybuj, oceniaj. Najwięcej, jeżeli film się spodobał, zostaw łapeczkę w górę. No i co, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia, elo, szczeczka, yo.